Tylko frajerzy pracują za darmo. Nie rób T F P. Słyszysz to pewnie nie raz. No albo wersja taka bardziej pro. Żaden szanujący się fotograf nie zrobi sesji bez wynagrodzenia. I wiesz co? Fotografuję od ponad czterdziestu pięciu lat, a od pewnego czasu to już w stu procentach mój zawód. Ja się z tym totalnie, kompletnie nie zgadzam. T F P, czyli sesje w formule Time for Photos, mają sens. Nawet bardzo duży sens, ale tylko wtedy, jeśli robisz je z głową. W tym materiale powiem Ci, czym naprawdę jest T F P. Podam Ci pięć powodów, dla których warto w to wchodzić. Opiszę trzy sytuacje, kiedy T F P to kompletna strata czasu. Jak robić T F P z głową, no i czy podpisywać umowy. A na końcu zdradzę Ci, dlaczego ja, fotograf, który w końcu zarabia na zdjęciach, nadal robi takie sesje za darmo. Pojawią się tutaj gdzieś w okolicy również z-, różne zdjęcia. Wszystkie z moich sesji T F P. Zostań ze mną do końca, bo opowiem też o jednej z sesji, która zaczęła się jako zwykłe T F P, no a zakończyła się czymś trwającym do dziś. Co to jest T F P? To skrót od angielskiego Time for Photos albo Time for Prints, czyli w wolnym tłumaczeniu czas za zdjęcia. To forma współpracy barterowej. Bez pieniędzy, no ale to nie znaczy, że, że za darmo. Każda zaangażowana osoba w taką sesję, fotograf lub fotografka, modelka, makijażystka, stylista, no a czasem asysta, wnosi coś od siebie i w zamian coś otrzymuje. Ty robisz zdjęcia, modelka pozuje, wizażystka robi makijaż, stylista ogarnia stylizację. I wszyscy wychodzą z materiałem do swojego twórczego portfolio. Nie ma więc przelewu, nie ma faktur, no ale wartość, jaką możesz wynieść z takiej sesji, jest naprawdę trudna do przecenienia. Jest kolosalna. Za chwilę pokażę Ci pięć powodów, dla których T F P to świetna decyzja. Po pierwsze, budujesz portfolio. Jeśli dopiero wchodzisz w fotografię, sesje T F P to Twoje pierwsze kroki do stworzenia portfolio, które robi wrażenie. Ale nawet jeśli masz już ciekawe portfolio, może nawet komercyjnych klientów, T F P daje Ci coś innego. Daje Ci możliwość pokazania tego, co chcesz i umiesz robić, no a nie tylko tego, za co ktoś już Ci zapłacił, u Ciebie zamówił. Przykład? Robisz sesje głównie biznesowe, no ale marzy Ci się wejście w portret z takim oryginalnym kadrowaniem, powiedzmy mocny, dynamiczny kadr gdzieś od dołu, no w dodatku w plenerze miejskim, powiedzmy.
No ale nie masz takich zdjęć, nie masz co pokazać, nie masz ich w portfolio. Zrób to w ramach T F P. No i wówczas pokaż w swoim portfolio. Bo najpierw trzeba pokazać, co się chce robić, no i że umie się to robić. No aby z czasem to zacząć wykonywać szerzej, czy może nawet komercyjnie. Po drugie, możesz eksperymentować. Brak płacącego klienta, który oczekuje konkretnego efektu, równa się brak ograniczeń. To wielki przywilej. Nie ma tak zwanego briefu, nie ma presji ze strony owego klienta. Masz pomysł na zdjęcie, zdjęcia z mocnym jakimś kontrastem, mocnym światłem, a może coś modowego, może coś bajkowego, a może w klimacie lat osiemdziesiątych. Zrób to również w ramach T F P. Ja na przykład testowałem światło ciągłe, światło L E D versus błysk właśnie w takich sesjach. Podobnie zresztą było z moimi pierwszymi gobo, wycinanymi jeszcze kilkanaście lat temu z kartonu. Dzięki temu szybko dowiadywałem się, co działa, no a co brzmi dobrze tylko, tylko na papierze. Zanim przejdziemy dalej, szybka sprawa. Jeśli interesują Cię takie materiały o fotografii, o pracy z ludźmi, o świetle, o tym, jak jest naprawdę, jak wygląda fotograficzny świat, koniecznie subskrybuj ten mój kanał. A za chwilę opowiem Ci, jak T F P może realnie, tak naprawdę wpłynąć na Twoje zlecenia komercyjne, więc koniecznie zostań. Po trzecie, zdobywasz doświadczenie. Takie realne, w boju można powiedzieć, w akcji. W sesjach T F P ćwiczysz wszystko. Komunikację z pozującą osobą, pracę pod presją czasu, tak zwane zarządzanie planem, opanowanie sprzętu, reakcje, gdy coś się sypie, efekty, ustawienia światła i aparatu, z których na co dzień być może nie korzystasz. Oczywiście o tym można i warto czytać, czy oglądać choćby tutaj na YouTubie. No ale w końcu trzeba kiedyś zderzyć tą teorię z praktyką. No i najlepiej w warunkach, gdzie nie musisz potem ze wstydem oddawać pieniędzy klientowi. Po czwarte, budujesz sieć kontaktów. Jedna dobrze zorganizowana sesja T F P może zaowocować wieloletnią współpracą. Ja poznałem makijażystkę, z którą obecnie ściśle współpracuję, właśnie przez T F P. Wyszła nam bardzo fajna sesja, coś tak zaklikało, dobrze nam się wspólnie pracowało. Teraz polecamy się serdecznie nawzajem, no i nadal oczywiście współpracujemy, już przy większych zleceniach komercyjnych. W skrócie, dobra energia zawsze wraca.
Po piąte, to bardzo ważne, resetujesz głowę. Zarabianie na zdjęciach to absolutnie fascynujący zawód. No ale to też jest rutyna. Kolejna sesja, podobne ustawienia, podobne rozmowy, podobne tła, przestrzenie. No i wówczas całe na biało wkracza T F P. Coś, co robisz tylko dla siebie, dla pomysłu, który siedzi tutaj ci gdzieś w głowie, być może już od miesięcy. Dla zdjęcia, które może się nigdy nie sprzeda, no ale da ci satysfakcję. A może też stanowić twoją po prostu świetną wizytówkę. T F P dla mnie przynajmniej to absolutnie rewelacyjny reset. To mimo sześćdziesięciu lat na karku ciągle daje mi wielką twórczą radość i możliwość wykonania zdjęć, których na co dzień podczas tych standardowych zleceń biznesowych po prostu nie mam szans zrobić. To było o pięciu powodach za. A kiedy nie wchodzić w T F P, kiedy lepiej się w to nie pakować? O tym za chwilkę. Ale skoro mówimy o fotograficznym rozwoju, jeśli chcesz wejść głębiej w temat studia, sprawdź mój kurs Fotografia biznesowa i portretowa w studiu. To największy kurs w Polsce o tej tematyce. To czterdzieści osiem lekcji, ponad czternaście godzin materiału wideo. Masa praktycznej wiedzy podana w bardzo ciekawy i inspirujący sposób. Dla osób, które chcą oswoić się ze studiem, ze światłem błyskowym, ze światłem L E D, a być może też na fotografii zacząć zarabiać. Link masz tutaj na dole w opisie. Kliknij i sprawdź, co możesz zyskać. A kiedy T F P to strata czasu? No bo nie wszystko złoto, co T F P, w skrócie. Oto trzy sytuacje, kiedy warto odpuścić. Sytuacja numer jeden, gdy tylko ty coś wnosisz. Zdarza się, że masz dobry plan, dopięty sprzęt, inspirację, no a modelka przyjdzie nieprzygotowana, bez ustalonych stylizacji, wizażystka się spóźni lub w ogóle nie przyjdzie. No, w takiej sytuacji to nie ma mowy w ogóle o współpracy, bo tylko ty się starasz, tylko ty inwestujesz czas i, i swoje zasoby. No, to już nie jest T F P, no to po prostu jest lipa, to, to strata energii. Jak temu można zapobiec? No oczywiście najlepszym rozwiązaniem jest współpraca ze sprawdzoną, zaufaną już ekipą. Z czasem spokojnie dorobisz się takiej. No ale na początku, gdy nawiążecie już kontakt, warto spotkać się. Może nawet więcej niż, niż raz. Może to wydawać się być zbędne, bo przecież wszystko można ustalić online, teoretycznie, no ale takie spotkania to swoiste sito, to taki test. Pokazują takie spotkania, na ile poważne jest zaangażowanie, mm, wszystkich osób w projekt. Już nie mówiąc o tym, że oczywiście nie ma to jak po prostu kontakt osobisty, gdy czujemy, czy nadajemy na tych samych falach, no, czy jest po prostu jakiś flow. Sytuacja numer dwa. Gdy nie ma pomysłu.
Są osoby, które tak piszą ogólnikowo, może coś razem, razem zrobimy, no ale nie mają żadnej wizji, żadnego kierunku, no albo i ty nie masz jeszcze klarownego pomysłu. Taka sesja zwykle rozjeżdża się. Z reguły nie powstaje z niej nic ciekawego. Najczęściej brak planu równa się po prostu brak jakości. Nawet T F P musi mieć jakiś swój cel, choćby zarys koncepcji czy inspiracji. Inaczej to będzie tylko pstrykanie, <laughs> za przeproszeniem. Tu przyznam, że u mnie często pomysł na kolejne T F P tworzy się wręcz miesiącami. Z własnego już doświadczenia wiem, że zbyt wczesne uruchamianie całej, całej machiny, przygotowanie i wykonanie sesji niestety nie dawało oczekiwanych rezultatów. Parę razy tak konkretnie sparzyłem się. Teraz pozwalam tym pomysłom dojrzewać długo. Czasem muszą poczekać nawet kilka miesięcy, no ale efekty z reguły są lepsze. Sytuacja numer trzy, gdy nie ma komunikacji. Słaba komunikacja, przekładanie terminu, brak zaangażowania to wszystko są ważne sygnały ostrzegawcze. W sesjach bez budżetu, gdy nie płacimy prawdziwymi pieniędzmi, zdarza się, że to zaangażowanie jest jakby słabsze. Trzeba się więc liczyć z tym, że ludzie do takich ustaleń podchodzą lżej niż przy pełnej, dobrze płatnej sesji komercyjnej. Dlatego, i tu wracam do sytuacji numer jeden, warto spotkać się, omówić szczegóły, upewnić się, że wszyscy są na tej samej stronie książki. Taka rozmowa często pozwala uniknąć nieporozumień sesji, które później kończą się już wyłącznie na etapie przygotowania albo się po prostu rozsypują. Jak więc T F P robić z głową, aby miało sens? Są cztery bardzo ważne zasady. Po pierwsze, pomysł i moodboard. To nie musi być jakaś wielka tablica w studiu z przypiętymi referencjami wizualnymi, wzorami kolorów czy, czy nawet tkanin. Nie musi być aż tak bardzo pro. Wystarczą screeny, notatki, kilka zdjęć z Pinteresta. Ważne jest to, żeby wszyscy znali i rozumieli wspólną wizję. Po drugie, to jest bardzo ważne, jasne zasady. Jak dzielicie koszty na przykład wynajmu studia, czy wypożyczenia, ewentualnie może nawet zakupu rekwizytów? Ile zdjęć oddajesz? Kiedy? W jakim formacie? Ustalcie to wszystko wcześniej. Oszczędzisz sobie w ten sposób wielu nieporozumień, czy mówiąc wprost, kwasów. Po trzecie, umowa. Tu głównie chodzi o umowę z modelką czy modelem dotyczącą zgody na wykorzystanie wizerunku.
Tym bardziej, jeśli chcesz zdjęcia, finalne zdjęcia wykorzystać w rekl-, na przykład w reklamach swoich usług. Wyobraź sobie, że inwestujesz masę energii, czasu, może jednak jakieś pieniądze w taką sesję, no a po kilku miesiącach fotografowane osoby mówią: ja już nie zgadzam się na publikowanie tych zdjęć. No i mają do tego pełne prawo, no a ty zostaniesz po prostu ze szczęką do, do, do ziemi. Wiele osób może skrytykować moje podejście, ale obecnie ze sprawdzonymi osobami ja nie podpisuję umów. Nie komplikujemy sobie ten sposób życia, przyspieszamy sobie całość. No ale dla jasności, nie namawiam Cię na sesję T F P bez umów. Moim zdaniem czasem można, w szczególności przy tych mniejszych, takich bardziej lightowych, mniej <clears throat> zobowiązujących projektach. No albo właśnie przy zgranej ekipie. Jeśli jednak będziesz czuć się pewniej, są w sieci dostępne wzory umów na sesję T F P. Rozważ, czy nie chcesz z nich skorzystać, no w szczególności przy tych większych przedsięwzięciach lub przy współpracy z nowymi osobami. Po czwarte, każda osoba ma coś z sesji dostać. To, to nie jest tak, że to jest wyłącznie dla ciebie. Każda osoba będzie chciała pokazać efekty wspólnej pracy. Dopilnuj więc, a na tobie spoczywa największa odpowiedzialność, aby zdjęcia zostały dostarczone w terminie, no i zgodnie z ustaleniami. Jeśli ktoś pop-, poprosi o poprawki po retuszu, może się tak zdarzyć, nie obrażaj się. Dyskutujcie o tym. Razem to robiliście, każdy miał swój wkład, każdy ma prawo zabrać głos. Warto te, uwzględnić, te uwagi uwzględnić. Taki wzajemny szacunek buduje, wzmacnia relacje na przyszłość. A dlaczego ja nadal robię T F P? Bo to w tej codziennej rutynie sesji biznesowych moja osobista przypominajka. Dlaczego w ogóle fotografuję? Dlaczego nadal czuję ekscytację przed zdjęciami? Bo właśnie w sesjach T F P testuję światło, ćwiczę nowe pomysły i mimo ponad czterdziestu pięciu lat z aparatem w dłoni mogę nadal bawić się tym, co robię. Mam też poczucie, że coś tworzę, no, czego czasem mi przy tej komercyjnej, komercyjnej rutynie brakuje, nie da się ukryć. Więc nie, T F P to nie jest strata czasu. To nie jest obciach, to, to nie jest zabawa dla początkujących. To jest twoje laboratorium, no to, to jest twoje miejsce na eksperymenty. Zrób więc T F P z głową. A może to będzie sesja, która zmieni twoje myślenie o fotografii. Jeśli interesuje cię więcej takich materiałów, bez ściemy, jak jest naprawdę, zobacz ten film. O tutaj, tutaj, tutaj. No i powodzenia z twoją następną sesją. Nawet jeśli to jest tylko T F P. Czasem jedna taka sesja zmienia wszystko. Przypomina ci, po co naprawdę sięgasz po aparat. Powodzenia, cześć!